A dzisiaj przetestujemy najtańszy monitor tysiąc osiemdziesiąt p na morele kropka net. Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj stilgar. Cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka na morele T V. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać najtańszy monitor tysiąc osiemdziesiąt p na morele kropka net. Philips dwa dwa trzy V, bo to właśnie o nim mowa, ma nam zaoferować rozdziałkę tysiąc osiemdziesiąt p przy przekątnej dwudziestu dwóch calach na matrycy T N, a to wszystko za ledwo trzysta osiemnaście złotych. Pewnie niektórzy z was są w takiej sytuacji albo byli w takiej sytuacji, że mają jakiś swój fajny główny monitor i poszukują jakiegoś drugiego pobocznego, żeby móc korzystać z komputera na dwóch różnych monitorach. No i pewnie wtedy myśleli o jakimś typowym, możliwie najtańszym monitorze tysiąc osiemdziesiąt p, żeby sobie jakoś stał z boku i działał jako monitor dodatkowy. Dostałem właśnie mnóstwo tego typu pytań, czy warto kupić taki najtańszy możliwy poboczny monitor, byle był, byle działał, byle świecił, czy może jednak lepiej oszczędzić kilkanaście, kilkadziesiąt złotych i kupić coś lepszego. No i właśnie dzisiaj to chciałbym Wam pokazać na podstawie tego monitora i mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Tradycyjnie jak to u mnie, zacznijmy od jakości wykonania i wyglądu. Tył monitora to spore płacie lekko chropowatego plastiku z symbolicznym logiem Philips u góry oraz, uwaga, jednym portem V G A w zagłębieniu. Tak, jest tutaj tylko i wyłącznie V G A, nie ma nic więcej. Oprócz tego widoczna jest podstawa montowana na zatrzask i jest ona cała plastikowa. Nie ma tutaj dosłownie nic, jest leciutka i chwiejna. Tak więc stabilność tego monitora zostawia sporo do życzenia. Na szczęście jednak jakimś cudem znalazł się tutaj montaż V E S A, tak więc jeśli mamy jakieś własne ramię, to możemy bez problemu ten monitor zamontować. Przód wygląda jak każdy typowy budżetowy monitor. Ramki, które moim zdaniem są nawet chude, z fakturą szczotkowanego aluminium oraz logo Philips na dole. W dolnym prawym rogu znajdziemy cztery przyciski do kontrolowania menu i tak naprawdę to jest wszystko. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to nie oczekujcie cudów. Jest to jeden z najlżejszych monitorów, jakie miałem okazję testować, a fabryczna podstawa nie pozwala nam na jakąkolwiek ingerencję, nie licząc przechylania monitora w górę i w dół. Powiedziałbym, że jakość jest adekwatna do ceny monitora i tyle. Następna sprawa każdego monitora to oczywiście wyświetlacz, więc właśnie przejdźmy do niego. Na sam początek rzeczy praktyczne. Testy z kolorymetrem mówią nam jedno, ta matryca jest okropna. Tak jak temperatura barwowa jakimś cudem jest prawie idealna, pokrycie przestrzeni barwowych jeszcze ujdzie, zważając przynajmniej na cenę tego sprzętu, tak też jego maksymalne podświetlenie to jakiś żart. Sami zobaczycie na ujęciach, że tego monitora praktycznie nie widać. Jeszcze nigdy nie widziałem tak okropnych kątów widzenia, które dosłownie po kilku stopniach przechodziły w żółć, a potem dosłownie wszystko zanikało, zarówno na boki, jak i na górę i dół. Tak więc jeśli chcecie kupić ten monitor, to musicie siedzieć idealnie przed nim i raczej nie polecam trzymać go pionowo. Jak się z tego zatem korzysta na co dzień?
Kolory są słabe, kontrast tak samo, maksymalne podświetlenie to ponury żart, a kąty widzenia pozwalają nam użytkować ten monitor tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jesteśmy idealnie przed nim. Cokolwiek miałbym o tym monitorze nie mówić, to nie potrafię znaleźć jakichkolwiek plusów w codziennym użytkowaniu i to nawet zważając na jego cenę. Pamiętając zarazem, że za jakieś kilkadziesiąt złotych więcej jest dwudziestodwucalowy BenQ na matrycy V A, który po prostu ten monitor pod każdym względem aktualnie zamiata. Podobnie sprawa wygląda w grach. Ku mojemu zaskoczeniu smażenie wygląda bardzo ok, ale poza tym widzimy tutaj dosłownie to samo co w codziennym użytkowaniu, czyli słabą matrycę ze słabymi kolorami, ze słabym kontrastem, z okropnymi kątami widzenia. Nie znajdziemy tutaj również żadnej synchronizacji, ani nie włączymy oczywiście G-Synca. Warto pamiętać o tym, że monitor ma tylko port V G A, więc obowiązkowo musimy zaopatrzyć się w jakieś przejściówki lub konwertery, jeśli mamy nowocześniejsze karty graficzne. Na samo zakończenie zostawiłem menu, które możemy znać, bo Philips dalej w nowych monitorach używa bardzo podobnego. Niestety w tym przypadku nie dostajemy praktycznie jakichkolwiek możliwości ustawień. Dosłownie jedyne, co możemy zrobić, to ustawienie jasności, kontrastu albo w trybie użytkownika zmienić barwę R G B i to jest dosłownie wszystko. Nic więcej tutaj nie ma. Podsumowując, sporo było pytań o ten monitor, ponieważ z tego, co widziałem, to jest sporo osób, które były w podobnej sytuacji, w której ja byłem jakiś czas temu. Czyli miałem główny monitor, ale chciałem sobie kupić coś taniego i pobocznego, żeby używać dwóch wyświetlaczy naraz. Pomimo tego, że jest on najtańszym monitorem Full H D, to moim zdaniem nie jest on całkowicie warty jakichkolwiek pieniędzy. Porównując tego Philipsa do chociażby BenQ G W dwadzieścia dwa osiemdziesiąt E, który na czas nagrywania tego odcinka kosztuje ledwo pięćdziesiąt złotych więcej, moim zdaniem wybór jest tylko i wyłącznie jeden. Pewnie niektórzy z Was łapią się za głowę, dlaczego w ogóle mówię o tym Philipsie, skoro jest taki zły. Ale mogę Was zaskoczyć, jest to sprzęt, który jakimś cudem ma notkę bestseller i nadal się sprzedaje. Moim zdaniem warto oszczędzić te kilkadziesiąt złotych i poszukać czegokolwiek lepszego, bo ten monitor miał rację bytu minimum kilka lat temu, a aktualnie najczęściej po prostu nieświadomi ludzie szukają czegoś możliwie najtańszego i niestety, ale kupują coś, co moim zdaniem jest bardzo słabe. Tak więc jeśli szukacie możliwie najtańszej opcji jako drugorzędny monitor albo najtańszego monitora tysiąc osiemdziesiąt p po prostu, to moim zdaniem dzisiejszy przykład pokazuje, że przed zakupem czegokolwiek czytać, czytać i jeszcze raz czytać, zanim klikniecie kup teraz. W takim razie jesteśmy już po dzisiejszej recenzji. Moi drodzy, piszcie śmiało w komentarzach, co sądzicie o tym monitorze. Warto, nie warto, czemu coś takiego w ogóle jest w sklepie, czy może komuś takie coś się jeszcze przyda? Komentarze jak zawsze są wasze. Pamiętajcie również o tym, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli odcinek wam się podobał, łapkę w dół, jeśli się wam nie podobało. Napiszcie wtedy, co wam się nie podobało, to postaram się to poprawić. A ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli macie jakieś swoje propozycje, albo pytania, albo cokolwiek innego, piszcie, pytajcie śmiało, ja zawsze to powtarzam, komentarze należą do was. W takim razie życzę wam miłego dnia, wieczoru, nocy, czegokolwiek i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa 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 pa.